Klasy Cambridge wróciły ze swojego obozu językowego w Szkocji. Powiedzieli nam, jak im się podobał wyjazd oraz udostępnili nam kilka zdjęć. Jak Ci się podobało w Szkocji?
W Szkocji bardzo mi się podobało. Wydaje mi się, że był to jeden z lepszych wyjazdów. W Szkocji podobało mi się dużo bardziej niż na naszym projekcie językowym w Anglii.
Była to jedna z najlepszych wycieczek, chociaż głównie z niej zapamiętałem jazdę w autokarze, bo strasznie dużo tam jeździliśmy.
Uważam, że było bardzo fajnie, chociaż organizacja była troszkę słaba, ale atmosfera była super, nauczyciele też byli bardzo mili i fajnie się zgraliśmy z klasą.
Nigdy nie siedzieliśmy w miejscu, cały czas się coś działo, także wyjazd oceniam bardzo pozytywnie.
Wyjazd do Szkocji był chyba najlepszym, jaki miałem do tej pory w tej szkole. Fajne towarzystwo, fajnie organizacja, fajni profesorowie. Ogólnie bardzo pozytywnie.
Które ze zwiedzanych miejsc najbardziej Ci się podobało?
Właściwie to wyspa Skye najbardziej mi się podoba, ponieważ wydaje mi się, że było coś w niej takiego naturalnego, że nie była tknięta przemysłem ani żadnym człowieczym działaniem.
Widzieliśmy bardzo dużo ładnych widoków, na przykład Edynburg, który też zawsze chciałem zwiedzić. Ogólnie strasznie pozytywnie zapamiętam ten wyjazd.
Wyspa Skye, ponieważ były tam piękne widoki i objechaliśmy całą wyspę, byliśmy też nad oceanem.
Chyba Edynburg, bo lubię bardziej takie większe miasta niż na przykład wyspę Skye. Wolę być w większym mieście i Edynburg najbardziej mi się podobało z całego wyjazdu.
Najbardziej podobały mi się góry na Isle of Skye.
Jak Ci minęła podróż promem?
No, podróż promem była bardzo przyjemna. Wydaje mi się, że podróż promem w drugą stronę, w sensie jak wracaliśmy do Polski, była dużo lepsza, ponieważ no, była to noc pełna tajemniczych odkryć i no, głównie nieprzespana noc.
Jakie odkrycia masz na myśli?
Czytałem wiadomości Wiktorii Pawlik.
Podróż promem, no... <laughs> Może nie być tego pytania.
Co najbardziej pozostało Ci w pamięci?
Właściwie taką rzeczą, która najbardziej pozostała mi w pamięci, to autobus. Ponieważ jeździliśmy cały czas, robiliśmy razem 4500 km do kupy, więc było tego no, dosyć sporo i to było dosyć męczące, bo dziennie jeździliśmy co najmniej godzinę autobusem.
Myślę, że czas spędzony z moją klasą, bo strasznie się zżyliśmy. Teraz jesteśmy o wiele lepiej się dogadujemy niż wcześniej.
W pamięci pozostały mi najlepiej noce spędzone z klasą.